Golfowym, gdy piłka poleciała w las. Poszła tam, aby ją znaleźć i natknęła się na żabę w pułapce. Żaba powiedziała do niej: jeśli uwolnisz mnie z tej pułapki, spełnię dla ciebie trzy życzenia. Kobieta uwolniła żabę, a żaba powiedziała: dziękuję, ale zapomniałam wspomnieć, że jest warunek dotyczący twoich życzeń. Cokolwiek sobie zażyczysz, twój mąż otrzyma dziesięć razy więcej lub lepsze. Kobieta powiedziała: to w porządku. Na jej pierwsze życzenie chciała być najpiękniejszą kobietą na świecie. Żaba ostrzegła ją: zdajesz sobie sprawę, że to życzenie sprawi, że twój mąż stanie się najprzystojniejszym mężczyzną na świecie, Adonisem, do którego kobiety będą się rwać. Kobieta odpowiedziała: to w porządku, bo będę najpiękniejszą kobietą, a on będzie miał tylko oczy na mnie. Tak więc hokus pokus, stała się najpiękniejszą kobietą na świecie. Na jej drugie życzenie chciała być najbogatszą kobietą na świecie. Żaba powiedziała: to sprawi, że twój mąż stanie się najbogatszym człowiekiem na świecie i będzie dziesięć razy bogatszy niż ty. Kobieta powiedziała: to w porządku, bo to co moje jest jego, a to co jego jest moje. Żaba zapytała ją o trzecie życzenie, a ona odpowiedziała: chciałabym łagodny atak serca. Kobieta była na polu golfowym, gdy